I Ciebie stać na reklamę w telewizji. Przekonaj się sam. Szczegółowe informacje w Biurze Reklam i Ogłoszeń Telewizji Gniezno, ulica Roosevelta 53.
O tym, że w Gnieźnie można legalnie kupić niebezpieczne dopalacze, alarmowali członkowie Twojego Ruchu, Platformy Obywatelskiej i SLD. Zorganizowali pikietę przed miejscem, gdzie wcześniej kontrolnie nabyli niedozwoloną prawnie substancję.
W poniedziałek razem z Bartkiem weszliśmy do sklepu. Bartek powiedział, że chce nabyć środek tak, aby zgodnie z hasłem reklamowym być szczęśliwym. Po czym pani nam powiedziała, że ma odpowiednie środki za 20 zł lub za 45 zł. Poprosiliśmy ten za 20 zł. Na opakowaniu jest napisane, że jest to pochłaniacz wilgoci, ale ani swoim wyglądem tego nie przypomina, a poza tym jej wskazówki dotyczyły tego, jak należy to spożyć. Mianowicie należy to zmieszać razem z tytoniem i po prostu spalić. Oprócz tego proponowała nam pani sprzedawczyni nabycie środków wziewnych za droższą cenę, za 45 zł. Są to więc ceny, które są dostępne dla młodzieży. Osoby starsze, dojrzałe, które tutaj przychodzą, nie uzyskują żadnych informacji na temat tego, co można tutaj nabyć. Nie chcą tutaj sprzedać żadnego produktu, tylko osoby młode, zwłaszcza gimnazjaliści, uczniowie szkół średnich, czy ja razem z Bartkiem jeszcze załapaliśmy się i udało nam się nabyć. My nie mamy wątpliwości, że jest to substancja niedozwolona, że jest to dopalacz, a jaki jest tego dokładny skład, to już określi gnieźnieński sanepid.
Pikieta przed sklepem, gdzie rozprowadzano dopalacze, miała zwrócić uwagę na to, że zakaz handlu szkodliwymi substancjami jest łamany.
Akcja powstała spontanicznie. No, były dwa telefony i wielka wola współpracy, pomimo że wywodzimy się z różnych środowisk politycznych. No, po pierwszej rozmowie stwierdziliśmy, że to jest fantastyczny pomysł, żeby nagłośnić tą sprawę, ponieważ dotyczy to młodzieży gnieźnieńskiej, bo ona jest głównym klientem tego sklepu. Takiej patologii musimy się sprzeciwić. I mówię tutaj wielkie podziękowanie dla kolegów, no, młodszych, którzy z takim wielkim zaangażowaniem, nie patrząc na różnice polityczne, które nas dzielą, weszli w tą akcję. Mamy nadzieję, że ta akcja nie skończy się na dzisiejszym proteście. Mamy nadzieję, że dotrze informacja, że jest to produkt szkodliwy do rodziców młodzieży, która to coś kupuje. Zabroni tutaj przychodzić dzieciom. Miejsce będzie monitorowane, miejsce będzie zamknięte, a akcja sanepidu, gdzie złożyliśmy wniosek o przeprowadzenie kontroli, spowoduje, że ten punkt na wieki wieków amen zniknie z powierzchni Gniezna.
Celem naszej dzisiejszej akcji, ponad podziałami, jak widać, jest to, aby pokazać, że jest problem w Gnieźnie, na który nie można przymykać oczu. W dniu dzisiejszym wystąpiłem także z interpelacją jako radny do władz miejskich, aby zajęli się tym problemem.
Nie możemy pozwolić na to, że nie wiemy, co jest sprzedawane, jaki jest skład tego, a z tego, co słyszałem, to niestety dzieci korzystają z tego sklepu, tutaj z tego punktu. W 2010 roku, pamiętamy dobrze, była duża ogólnopolska akcja Stop Dopalaczom, nawet pan premier Donald Tusk zaangażował się w tą akcję, wypowiedział wojnę tego typu sklepom, punktom. Pokłosiem tej akcji była nowelizacja ustawy o narkomanii, która dała narzędzia instytucjom, między innymi sanepidowi, do walki z tego typu procederem. Niestety widzimy, że te narzędzia nie są do końca skuteczne, ponieważ jak dzisiaj przedstawiciel sanepidu powiedział, dzisiaj są konfiskowane te próbki, jutro pojawiają się pod inną nazwą, pod innym opakowaniem. Tutaj też chodzi o to, żeby było jakieś rozwiązanie systemowe bardziej skuteczne, aby w skali tutaj naszego lokalnego podwórka miasta Gniezna, powiatu, a także i w skali całego kraju rozwiązać ten problem raz na zawsze.
Punkt handlowy z dopalaczami skontrolowała policja i sanepid.
Wynikiem kontroli było stwierdzenie wprowadzania do obrotu produktów, które są podejrzane, że są to środki zastępcze, czyli tak zwane dopalacze powszechnie nazwane. W związku z tym na dzień dzisiejszy został wydany zakaz wprowadzania tych produktów do obrotu ze względu na to, że mogą stwarzać zagrożenie dla zdrowia i życia ludzi i te produkty od dnia dzisiejszego pod tą nazwą wprowadzane nie mogą być już wprowadzane do obrotu. Produkty zostaną przekazane do ekspertyzy, do badań, żeby wykazać, czy rzeczywiście i jakie tam znajdują się środki, których po prostu wprowadzać nie wolno.
Czy sanepid ma skuteczne narzędzia do walki właśnie z dopalaczami?
Narzędzia nie są zbyt skuteczne, dlatego że trwa to dosyć długo. Produkt zostanie teraz przebadany pod konkretną nazwą, natomiast jeżeli będzie wprowadzany inny produkt pod inną nazwą, całe postępowanie musi zostać wdrożone na nowo, zgodnie z obowiązującymi nas przepisami prawa.
Czy często zdarzają się właśnie takie miejsca w Gnieźnie?
Na szczęście jest to jedyny obiekt, który jest w tej chwili pod naszym nadzorem, który jest podejrzany o to, że wprowadza środki zastępcze.
Co grozi za rozprowadzanie dopalaczy?
Nie wolno wprowadzać za wprowadzanie wysokie kary na wprowadzającego, czyli na firmę czy osobę, która wprowadza te środki, wysokie kary do 200 tysięcy złotych jednorazowo.
Co może grozić właśnie temu sklepowi?
No właśnie tego typu kara. Jeżeli to się okaże po badaniach, że są tam środki, których po prostu wprowadzać nie wolno. Na dzień dzisiejszy, tak jak powiedziałam, bezpośrednie działanie, wydanie zakazu wprowadzania tego produktu do obrotu.
Jak szkodliwe są dopalacze, świadczy chociażby przypadek 15-latki z Zagórowa w powiecie słupeckim, która w listopadzie zeszłego roku po zażyciu takich substancji zmarła na podwórku swojego chłopaka. Dopalacze jako przyczynę zgonu potwierdził Zakład Medycyny Sądowej, gdzie przeprowadzono sekcję zwłok.